Debil musiał wyłączyć i musiałem drugi raz.
Druga część, druga część widzowie, tak? Druga część.
Nie.
Tak. Złączysz to jakoś?
Mhm.
W kapkacie?
Nie. Albo na shorta pójdzie. Bo jeśli... Bo jedno by... No to jeśli całe nagranie będzie miało... To jeśli będzie miało półtora minuty, to wtedy będą równe trzy minuty.
Nie, tamto miało pięć.
Co?
Tamto miało pięć.
Nie.
Tak. pięć minut, pięć sekund.
Bo później pokazujemy paluszki, jakie są brudne. <laughs> O!
O, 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 o. Kurwa, jakie ty masz brudne palce.
Palece.
Daj coś do picia.
A, no to w sumie wejdzie jeszcze gazowany iced tea. Czekaj.
Pam, param, pam, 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 Ice Tea idzie.
Czas na, czas na zimne gazowane iced tea.
Pozdrawiam. I takie nagle się rozbija. Czekaj, czekaj.
A jakby to, to nie jest piwko, to... <laughs>
A masz te słomeczki?
A po cholerę.
Czekaj, zaraz przyjdę.
No.
Co, co ty zrobiłeś?
Ej, weź dla mnie też, weź dla mnie żółtą. No, gruby poszedł ty ten.
Gdzie są?
Ja już to kurde pójdę. Ja. O Boże, fuj.
Chyba ci coś mówi.
A my mieliśmy robić recenzję Bambiszonów.
Dobra są.
O, najlepsze połączenie. O. Mm.
Ej!
O.
Ej! Ej! Olek!
A?
Smakuje gówno.
Ten smakuje jak gówno. Pije się jak gówno. I śmierdzi jak gówno. To jest gówno chyba. Dobrze, że nie dotknąłem.
Ty! Ty, który to oglądasz, nie masz subskrypcji. Masz już strzelić tam na dole. <laughs> Tak ty, masz trzy sekundy.
Tu się spójrz.
O, o ty! Tak ty! Masz trzy sekundy, ja będę liczył.
Czekaj. Chodź, chodź. Kurde, no chodź tu. Chodź. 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 Odsłoń.
A czekaj, bo ja zasłaniam.
Odsłoń. Dla pieska mojego. Dla, dla Rokiego.
Widzisz, jaki biedny piesek. Musisz dla Lokiego to zrobić i strzelić subskrypcję tam na dole, albo... No kurwa, tam na dole po prostu. Kurwa, weź zabierz tego psa. O tam na dole, o, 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 o. Dobra, zrozumiano. Au. Daj Bambi chrupkę. Jest Scooby chrupka, to teraz jest Bambi chrupka.
Skubi chrupka.
To nie jest Ice Tea.
To jest Ice Tea.
Smakuje jak gówno. Ice Tea. Czemu lodu nie wykorzystałeś? Nie można marnować, bo to nieładnie. Dobra, kurwa.
Może loada. O.
Biedaki. Tak widzisz ich? Suba nie mają. Trzeba coś z tym zrobić.
<laughs> Gruby.
Zróbcie to dla mojego bebeszka, widzowie. I dla pieska, który stoi tu, wy go nie widzicie, bo się nie mieści w kadr. L, L. Bo jest za gruby.
Ty jesteś zbyt gruby i cały kart jest na tobie.
Po co on? Co mu się dzieje z oczami? On poszedł tak do góry i mu widać żyły.
Olek, daj subskrypcję, jak się nie zacznę patrzeć w górę. No mój pola na tych nagrywkach. A my, a my jeszcze vloga o Asti będziemy nagrywać.
Nam już szajba odbija. Już nie ma.
Trzyma? To teraz nagramy.
No to dwa w jednym.
Tutaj macie takie gówno. Browarek tak zwany. My mamy z lodem, a więc jest lepsze. Was nie stać, biedaki. Bo nie macie suba. Musicie szczelić suba, będziecie mieli. Rozumiesz się, kurwa? <laughs> Daj bambiszonka.
A, a.
Bambiszonki są dobre. <laughs> Bambiszonki.
Bambiki. A. <laughs> Kurde.
Co? O co ci chodzi? Daj.
Chodź. Chodź.
Ja? Idę.
Nie. <laughs> Ty się nazywasz dziś Roki? Chodź, tu, tu masz.
Fajne.
O fu, kurde no. Teraz to zlizuj. To zlizuj to. Smakuje ci? Smakują ci bambiszony? <laughs> Ty kur... Nie, nie rzucasz tego.
Już usuwam, nie żartuję.
Pokaż to, pokaż.
Czekaj, trzeba wyciszyć, żeby praw autorskich nie było. To nie jest TikTok, jakby co. Widzisz jakiś zes?
Masz zeza.
<laughs> Ale to się rozciągnęło. Mogę to wstawić?
No. Ale...
Roki będzie sławny. Dawaj robimy konto dla Ro Rokiego.
Gdzie? Na YouTube i TikToku?
No.
Gdzie to? O. Trochę napierdziela Scooby chrupka, ale też smaczna. Tylko z takimi większymi aromatami.
Co? Weź nie zjedz cały.
No,
Spadł cię.
specjalnie zjem wszystkie. To ty jesteś Adam, że chcesz wszystko zjeść? A. Nie chodziło mi, że... Może... Mówię, że chcesz zjeść wszystkie chrupki.
Woda się gotuje.
Aha. A Roki, chcesz wszystko? Dobra, bierz to.
Ja? Ach. Puść się, kurwa.
Żartowałem. Bierz.
Miau.
Pokaż się. No możesz. No chodź. No. Ma brudną? Nie. To ma cztery, trzy obiektywy. Czemu to jest takie spikselowane? Tam? Tam? Roki, idź do garów. Jaka jest twoja ocena?
osiem na dziesięć. Nie ma takiego smaczku.
Dobra. Roki, jaka jest twoja ocena?
czterdzieści trzy na dziesięć dostałem trzy chrupki. Lub nawet więcej.
dziesięć.
Opierdzieliłem więcej niż oni mi dali. Pozdrawiam. dziesięć na dziesięć.
I... Mm.
Mama do mnie dzwoni.
Ja? dziesięć na dziesięć.
Halo.